Ludzie nie zdają sobie sprawy, że miałeś problemy z jąkaniem
Yeah.
You wrote this: not being able to say certain words or sounds was one of the main reasons I learned to drink like I did.
przez całe życie. Napisałeś, że niemożność wypowiedzenia niektórych słów czy dźwięków była jedynym z głównych powodów, dla których nauczyłem się pić.
How about that? How about that?
Well, how did drinking help that?
W jaki sposób picie ci pomagało?
Drinking just
Picie po prostu
made everything. It took
sprawiało, że wszystko szło gładko.
it softened the edges. It gave me just freedom of speech.
Dawało mi wolność w mówieniu.
It wasn't until he joined the sitcom Spin City in 2000 that he stopped hiding it.
Dopiero gdy zagrał w sitcomie Spin City w 2000 roku, przestał ukrywać jąkanie.
I know that must have been really hard for you.
Yeah, it was. She stuck me with the check.
Did that feel liberating? Did it feel good to get that off your chest?
To musiało być bardzo trudne, ale czułeś się wyzwolony, gdy to powiedziałeś?
It did. It did. Yeah. Because like I write in the book, there's, when I got the first script for Spin, I was going through it and I was like, oh, that's a problem.
Tak, kiedy dostałem scenariusz do Spin City i przeglądałem go, pomyślałem, och, to jest problem, to będzie problem, bo tego nie mogę wypowiedzieć.
That's going to be a problem. I can't say that. So yeah, when in doubt, just to
Więc tak, w razie wątpliwości po prostu trzeba być wystarczająco ludzkim i wrażliwym,
be human enough to be vulnerable and to know that it's okay to ask for help.
There was also his very
żeby poprosić o pomoc. Zwróćcie uwagę, że ten ból staje się nie do zniesienia, to cierpienie, ten brak możliwości płynnego mówienia. I wspomina o serialu Spin City, gdzie dostaje scenariusz i widzi, że niestety nie jest w stanie wypowiedzieć tej kwestii. Zobaczcie, no jak można być aktorem, jak już widzisz, że nie da rady. No Bruce Willis mówił w wywiadach, że jeszcze dało się tam zamienić, odegrać kogoś innego, zresztą Emily Blunt podobnie, a on mówi, że już panikuje, więc zaczyna pić. Często gra rolę, będąc już pod wpływem alkoholu. Znaczy, żeby złagodzić ten ból, te cierpienie, to myślenie o tym, czy powie wszystkie słowa. Czy alkohol rzeczywiście pomaga? No, część osób twierdzi, że czują się bardziej rozluźnieni, swobodni, tacy spontaniczni, w ogóle jest impreza i jest fajnie. Ale wiele osób przyznaje się, że jest dużo gorzej, że po alkoholu mają tak silne bloki, tak silne ciśnienie w głowie, że nie są w stanie już kontrolować mowę. No właśnie, nie są w stanie kamuflować, szukać tych słów i właściwie wszystko wpada pod zaporę bloków mowy i jest koniec. Więc nie można tu jednoznacznie stwierdzić, że komuś, że wszystkim pomaga, no bo tak nie jest.